Cześć wszystkim, z tej strony Konrad z kanału Strategian. Na dzisiejszym filmie mam dla was bardzo ciekawe informacje. Wybrałem 22 państwa startowe. Jak macie doświadczenie z Europy Universalis 4, również były wybierane państwa interesujące. Tak samo zrobiłem ja. Dałem wam wybór 22 państw, w których przedstawię historię startową, zgodno z tym, co deweloperzy Paradoksu udostępniali wszędzie, gdzie mogli, na swoich forach. Historia jest wprawdzie na tyle poprawna, na ile da się, żeby była poprawna. Mogą być jakieś nieścisłości związane z historią, ale pamiętajcie, to będzie dopasowywane do gry. Nie wszystko będzie idealnie rozwinięte. Poza tym na historię świata i na wszystkie decyzje gracz będzie miał wpływ i będzie mógł zmienić historię już nawet pierwszymi eventami, tak jak bywało to w Europie Universalis 4. Także miejcie to na uwadze i pokrótce, nie przedłużając, przejdźmy do filmu. Pierwszym państwem, które wziąłem pod swoje sidła, była Francja. W roku 1337 rządził Filip VI, pierwszy król z dynastii Walezjuszów. Po objęciu tronu w 1328 roku, czyli 9 lat przed zaczęciem się naszej rozgrywki, Filip zmierzył się z licznymi wyzwaniami według historii, zarówno wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi. Największym zagrożeniem było roszczenie do tronu francuskiego zgłoszone przez Edwarda III, króla Anglii, co doprowadziło do wybuchu właśnie tej wojny stuletniej. Filip VI starał się umocnić władzę królewską i zarządzać swoimi licznymi wasalami, którzy często byli niezależnymi i potężnymi władcami. Wymienię wam tylko czterech potężnych wasali, którzy byli w pewnym czasie pod właśnie dynastią Walezjuszy. Macie Akwitanię, jest to lennik Francji, ale de facto zarządzana przez Edwarda III, króla Anglii. Bretania posiadała dużą autonomię pod rządami księcia Jana III. Burgundia, ważne księstwo pod władzą Eudesa IV, kluczowego sojusznika króla. Flandria, region często buntujący się przeciwko francuskiej władzy, rządzony przez hrabiów flandryjskich. Sytuacja w Francji jest nieciekawa. Niektórzy stoją za królem Anglii, a niektórzy stoją za właśnie dynastią Walezjuszy. Jak to się rozwiąże? Nie jestem pewny. Natomiast Saigon, jaki tam się szykuje, jest wręcz przyjemny. Da nam to duże pole do zmiany historii, możliwości rozwoju, a tym samym uważam, że Francja w takim wydaniu będzie przyjemną rozgrywką. Dlatego uznałem, że jest interesująca. Przejdźmy do drugiego państwa. Skoro mówiliśmy o Francji, powiemy też o Anglii. Żeby nie przedłużać, mamy Edwarda III, Król Anglii z dynastii Plantagentów. Był jednym z najbardziej znaczących władców swojej epoki. Jego roszczenie do tronu francuskiego było główną przyczyną wojny stuletniej. Edward III dążył do umocnienia swojej pozycji zarówno w Anglii, jak i na kontynencie. Jego rządy były okresem wzmocnienia militarnego i administracyjnego królestwa, ale także rozwoju kultury i sztuki. Wymienię wam trzech najpotężniejszych wasali, których miała pod sobą Anglia. Wiem, że to jest śmieszne, że to jest wymienione i we Francji, no i w Anglii. No ale taka była sytuacja polityczna, mimo że to był lennik francuski, należał do Edwarda III, bo był księciem Akwitanii. Więc pierwszym jest Akwitania. Edward III jako książę Akwitanii był po prawdzie lennikiem króla Francji, co stało się w sumie punktem zapalnym całego konfliktu. Drugim jest Walia. Podbita przez Edwarda I była pod pełną kontrolą angielskiego króla, ale miała autonomię, że miała prawo istnieć na świecie po prostu. Irlandia formalnie podlegała pod Anglię, ale z dużą autonomią lokalnych lordów, co często prowadziło do konfliktów i rebelii. Dobrze, omówiliśmy sobie wojnę stuletnią, to zjedźmy trochę niżej. Kastylię pod rządami Alfonsa XI z dynastii burgundzkiej przechodziła okres reform i centralizacji władzy. Alfons XI znany był z wprowadzenia licznych reform administracyjnych i sądowych, które miały na celu wzmocnienie władzy królewskiej. Jego panowanie było także okresem intensywnych walk z Maurami, co prowadziło do dalszego poszerzania terytoriów chrześcijańskich na południu Półwyspu Iberyjskiego. Wymienię wam trzech potężnych wasali pod rządami Kastylii. Leon, formalnie zjednoczony z Kastylią, ale zachowujący pewną autonomię. Galicja, region o dużej autonomii, podlegający oczywiście królowi Kastylii. No i Murcja, niedawno zdobyta od Maurów pod bezpośrednią kontrolą królewską. Więc drugi kraj, jaki mamy na Półwyspie Iberyjskim, jest to Królestwo Aragonii. Rządzone było przez Alfonsa IV z dynastii Barcelonów. W tym okresie Aragonia miała silne wpływy w basenie Morza Śródziemnego, zwłaszcza na Sycylii i Sardynii. Polityka Alfonsa IV koncentrowała się na umacnianiu pozycji Aragonii jako morskiego imperium handlowego oraz na utrzymaniu i rozszerzaniu swoich posiadłości we Włoszech. Wymienię wam dwóch potężnych wasali pod właśnie Aragonią. Kluczowy region Katalonii, wchodzący w skład korony aragońskiej, miał dużą autonomię od samego początku historii. Sycylia, wyspa pod aragońskim panowaniem, zarządzana przez lokalnych sycylijskich władców. Zajmijmy się teraz regionem Morza Włoskim. Mamy Królestwo Neapolu Przez Roberta I Neapolitańskiego z dynastii Andegawenów. Było jednym z najważniejszych ośrodków władzy we Włoszech. Robert I znany był z politycznej stabilizacji i rozwoju kulturalnego swojego królestwa. Jego rządy były okresem relatywnego spokoju, co sprzyjało rozwojowi miast i handlu. Wymienię wam dwóch wasali, którzy byli podlegli pod Neapol. Apaunia, region pod kontrolą bezpośrednią króla Neapolu. Kalabria, zarządzana przez lokalnych baronów, wasali króla. I druga strona Włoch. Mediolan był jednym z najważniejszych miast państw we Włoszech, rządzonych przez dynastię Visconti. W 1337 roku książę Azzone Visconti pracował nad umocnieniem swojej władzy w regionie Lombardii. Jego rządy były okresem rozwoju handlu, sztuki i kultury, co przyczyniło się do wzrostu znaczenia Mediolanu w Europie. Miał też dwóch wasali pod sobą, takich konkretnych. Pawie, miasto i region pod kontrolą rodziny Visconti. Como, region podlegający władzy książąt Mediolanu. Skoczmy może do Czech, bo tutaj wydarzyła się dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ Królestwo Czech w 1337 roku było rządzone przez Jana Luksemburskiego, który również pełnił funkcję króla Polski. Jan był znany z licznych wypraw wojennych i prób rozszerzenia swojego wpływu w Europie Środkowej. Jego rządy były okresem wzrostu znaczenia Czech na arenie międzynarodowej. Pod sobą miał Morawy, region o dużej autonomii pod władzą margrabiów, Śląsk, obszar podzielony na liczne księstwa, częściowo pod kontrolą Czech. Wróćmy sobie jeszcze może do terenów francuskich. Księstwo Burgundii było jednym z najpotężniejszych regionów we Francji. Rządzone przez Eudesa IV było silnie związane z francuskim dworem królewskim i odgrywało kluczową rolę w polityce tego kraju. Burgundia była znana ze swojego bogactwa i znaczenia kulturalnego. Miała pod sobą dwóch takich konkretnych wasali: Franche-Comté, region pod kontrolą książąt Burgundii, Dijon, miasto i centrum administracyjne Burgundii. Skoro byliśmy przy Czechach, zajmijmy się teraz Węgrami. Królestwo Węgier w 1337 roku rządzone było przez Karola I Roberta z dynastii Andegawenów. Jego rządy były okresem centralizacji władzy królewskiej oraz rozwoju gospodarczego kraju. Karol I Robert był znany z reform administracyjnych i umacniania władzy królewskiej. Miał pod sobą dwóch konkretnych wasali. Transylwanię, region o dużej autonomii pod władzą lokalnych książąt, no i Slawonię, region pod kontrolą węgierskiego króla z lokalnymi baronami. No i przejdźmy do naszej ukochanej Polszy. Polska była rządzona przez Kazimierza III Wielkiego z dynastii Piastów. Jego rządy były okresem reform wewnętrznych, budowy zamków oraz wzmacniania gospodarki. Kazimierz III dążył do stabilizacji i ekspansji terytorialnej Polski, umacniając jej pozycję w Europie Środkowej. Mieliśmy pod sobą z konkretnych takich wasali Mazowsze, czyli księstwo z dużą autonomią, formalnie podlegające pod naszą koronę, no i też Śląsk, gdzie regiony były podzielone na liczne księstwa, częściowo pod naszą kontrolą. Jak mogę powiedzieć, Polska miała bardzo duże znaczenie w tamtym czasie. Nie dość, że umacniała wszystkie swoje fortyfikacje, Budowała twierdzę, wzmacniała swoją gospodarkę, rozwijała się na okolice, prowadziła wojny ekspansyjne. I jak było w historii, to w zasadzie za czasów właśnie tego Kazimierza Polska rozrosła się w dosyć dużym tempie i zyskała sporo, jak na tamte czasy. Więc startowa historia może być przyjemna, a na pewno będzie testowana, to mogę wam od razu powiedzieć. Żeby nie odchodzić dalej, mamy Litwę. Wielkie Księstwo Litewskie było rządzone przez Giedymina, który był założycielem dynastii Giedyminowiczów. Litwa prowadziła walki z zakonem krzyżackim oraz starała się utrzymać swoje terytorium przed najazdami sąsiadów. Giedymin dążył do konsolidacji władzy i ekspansji terytorialnej. Miał pod sobą dwóch takich konkretnych wasali, czyli Żmudź, region z dużą autonomią pod kontrolą lokalnych Podlasie, obszar pod władzą Wielkiego Księcia Litewskiego. Żeby dalej pozostać w tym terenie, omówimy sobie Zakon Krzyżacki w 1337 roku. Jeśli podoba Ci się ten materiał i chcesz więcej takich treści, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Był jednym z najpotężniejszych organizacji wojskowych w Europie. Prowadził ekspansję na terytoria pruskie i litewskie, będąc w stałym kontakcie z Polską i Litwą. Zakon mający swoje główne siedziby w Malborku dążył do umocnienia swojej władzy nad odbitymi terenami i szerzenia chrześcijaństwa wśród pogańskich ludów. Miał pod sobą dwóch takich ważniejszych wasali, czyli Prusy, region pod pełną kontrolą tego zakonu, który stał się nawet centrum administracyjnym i wojskowym. Inflanty, terytorium zarządzane przez zakon inflancki, wasala Krzyżaków, obejmującą dzisiejszą Łotwę i Estonię. Szwecja w 1337 roku była rządzona przez króla Magnusa IV z dynastii Folkungów. Król dążył do konsolidacji władzy królewskiej oraz stabilizacji wewnętrznej. Po burzliwym okresie walk o tron, Magnus IV, znany również jako Magnus Eriksson, wprowadzał reformy prawne, które miały na celu wzmocnienie państwa i jego administracji. Miał pod sobą dwóch wasali, takich konkretnych. Oczywiście mogły być jakieś pomniejsze, ale tego już nie wymieniajmy. Gotlandia, region zarządzany przez lokalnych możnych, ale nominalnie podlegający królowi Szwecji. Svealand, centralny region Szwecji, będący sercem królestwa z silną władzą królewską. Werona w 1337 roku była rządzona przez rodzinę della Scala, znana również jako Scaligeri, pod rządami Mastino II della Scala. Werona była jednym z najważniejszych miast państw w północnych Włoszech. Scaligeri skupili się na rozwoju handlu i umocnieniu swojej pozycji w regionie. Mieli pod sobą też wasali. Vicenza, miasto i region pod kontrolą rodziny della Scala, kluczowe dla ich polityki regionalnej. No i Padwa, często w konflikcie z sąsiednimi miastami, ale pod wpływami Werony. Wasz chyba jeden z ulubionych krajów, o którym jest głośno na całym świecie, Wielkie Księstwo Moskiewskie w 1337 roku było rządzone przez Iwana i Kaliti z dynastii Rurykowiczów. Jego panowanie było okresem konsolidacji władzy w Moskwie i wzrostu znaczenia tego miasta jako centrum politycznego. Iwan I I prowadził politykę ekspansji i umacniania swojej władzy nad innymi księstwami ruskimi. Miał pod sobą Twer, region często będący w konflikcie z Moskwą, ale formalnie był pod jej zwierzchnictwem. Suzdal, księstwo wasalne wobec Moskwy mające znaczącą autonomię. Republika Nowogrodzka była jednym z najważniejszych centrów handlowych w Europie Wschodniej. W 1337 roku Nowogród był niezależną republiką, której władza opierała się na Radzie Miejskiej i wiecach ludowych. Republika prowadziła intensywną wymianę handlową z Hanzą oraz innymi europejskimi miastami. Pod sobą mieli też wasali. Psków, miasto o dużej autonomii, często współpracujące z Nowogrodem. Wołgoda, region handlowy pod kontrolą Nowogrodu, ważny punkt na szlakach handlowych. Przejdziemy teraz do Złotej Hordy, ponieważ była dominującą siłą na stepach Eurazji, kontrolując ogromne terytoria od Kaukazu po Syberię. W 1337 roku jej władcy koncentrowali się na utrzymaniu władzy nad różnorodnymi ludami, które podbili. Złota Horda była znana z umiejętności wojskowych i skutecznej administracji swoich terytoriów. Mieli pod sobą dwóch wasali takich ważniejszych, czyli Kazań, ważne miasto pod kontrolą Złotej Hordy, kluczowy punkt administracyjny. Krym, półwysep pod kontrolą tatarskich władców, wasali Złotej Hordy. Nie mogło zabraknąć też waszej kochanej Bułgarii. Bułgaria była w tym czasie podzielona na dwa królestwa, tarnowskie i widyńskie. Królestwo Tarnowskie było rządzone przez cara Iwana Aleksandra, który dążył do wzmocnienia swojej władzy i konsolidacji terytorialnej. Mieli pod sobą też dwóch wasali, Widyń, region zarządzany przez lokalnych carów, formalnie podlegający władzy tarnowskiej Bułgarii. Sofia, ważne centrum administracyjne i polityczne w Bułgarii. W tym okresie też Królestwo Serbii było rządzone przez króla Stefana Dusana, który koronował się na cesarza Serbów i Greków w 1346 roku, czyli gdzieś tak w okresie 9 lat po starcie gry jest ta koronacja, a przynajmniej możliwe, że taki event wystąpi. Jego rządy były okresem dynamicznego rozwoju i ekspansji terytorialnej. Stefan Dusan wprowadził liczne reformy prawne i administracyjne, mające na celu wzmocnienie władzy królewskiej. Mieli też pod sobą wasali. Raszka, centralny region Serbii, kluczowy dla władzy królewskiej. Zeta, region pod kontrolą lokalnych książąt, ważny strategicznie dla królestwa. Osmańskie Emiraty zaczynały swoją ekspansję w Anatolii i na Bałkanach pod rządami Osmana I. W 1337 roku Osmanowie byli na początku swojej drogi do stworzenia potężnego imperium, skupiając się na zdobywaniu terytoriów i umacnianiu swojej władzy. Mieli pod sobą dwóch wasali. Na tamten okres była to Bursa, czyli pierwsza stolica Osmanów, kluczowe miasto dla ich administracji. Sogut, rodzinna siedziba Osmana, ważny punkt startowy dla osmańskiej ekspansji.
Skoro rozmawialiśmy o Osmanach, porozmawiajmy o Cesarstwie Bizantyjskim. Bizancjum, znane również jako Cesarstwo Bizantyjskie, było w stanie schyłkowym. Zmagając się z wewnętrznymi konfliktami i zagrożeniami zewnętrznymi, cesarstwo było rządzone przez dynastię paleologów, którzy starali się utrzymać resztki dawnej potęgi i chronić swoje terytoria przed najazdami. Niestety nie mam informacji, czy mieli pod sobą jakichś wasali, czy nie. Z mapy wydawałoby się, że mają, natomiast nie jestem w stanie wam tego przybliżyć. Austria. Habsburgowie rządzili Austrią, koncentrując się na konsolidacji swoich włości i umacnianiu pozycji w Świętym Cesarstwie Rzymskim. W 1337 roku Habsburgowie byli na początku swojej drogi do stworzenia jednego z najpotężniejszych rodów w Europie. Mieli pod sobą dwóch konkretnych wasali, takich potężniejszych. Styria, czyli region pod kontrolą Habsburgów, kluczowy dla ich władzy. Tyrol, ważny region górniczy, którego bogactwa były istotne dla władzy Habsburgów. Jak sami wiecie, z Europki czwórki, tam jest złoto. <laughs> No i to by było na tyle, drodzy Państwo. Są to 22 państwa, które wybrałem z myślą o tym, jak mogłaby wyglądać ta rozgrywka. Oczywiście jest dużo więcej państw, które mógłbym omówić, ale nie chciałem, żeby ten film trwał godziny, 2 godzin. Zależy mi na tym, żeby wybrać takie najważniejsze państwa. Natomiast jeżeli podoba wam się odcinek i chcielibyście, żebym stworzył właśnie jakieś mniejsze historie jeszcze, które ma powiedzmy Kijów, Mołdawia, nie wiem, Skandaris, czy jakieś inne państwa na mapie, które was interesują, to chciałbym, żebyście pozostawili swoją opinię w komentarzu. Przyjmuję oczywiście konstruktywną krytykę, jeżeli takowa się pojawi, ale także zachęcam do zostania na tym kanale, bo takich treści będzie więcej. Jest to coś, co sprawia mi wielką przyjemność, ponieważ jestem fanatykiem historycznym. Moja wiedza nie jest nieskończona, może popełnię jakieś tam błędy, jak każdemu się zdarzy, przecież jestem człowiekiem. Natomiast jest to mój taki konik, nad którym uwielbiam spędzać czas. Dziękuję, że wysłuchaliście mnie aż do teraz. Już więcej nie przedłużam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, skomentuj swoje przemyślenia i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.